A jak twój kanał się nazywa?
MUNDZIK TV.
Jak?
MUNDZIK TV, bo ja nazywam się Mariusz Mundzik.
MUNDZIK TV, fajnie. Nieważne, rób, rób.
Rodzinne nazwisko, moje nazwisko, jestem z niego dumny, będę promował swoje nazwisko.
Rób, nieważne co robisz, żebyś robił to dobrze. Mateusz Big Boy Borkowski, Gogglebox przed telewizorem, telewizja TTV.
TTV, czy prowadzisz tam jakiś program? Jak to wygląda? Jaka jest historia, że tak powiem, tego TTV?
Historia TTV jest taka, że przekształciło się to kiedyś z takiej telewizji TVN Warszawa, ale to nieważne. Nasz program, nie prowadzę go, tylko współprowadzę ze swoimi przyjaciółmi. Jest nas tam garstka ludzi. Po prostu jest to takie komentary, komentujemy na bieżąco to, co się dzieje w telewizji aktualnie. W telewizji.
Okej. No kojarzę mniej więcej o co, jaka jest koncepcja tego programu, chociaż słuchaj, nie mam telewizji, nie oglądam telewizji. Czy tam też na YouTube też jakiś plan jest? Czy ty myślałeś, żeby jakiś content robić na siebie na YouTubie?
Wiesz co, nasz program już jest 10 lat ponad. Ja przez ten czas robiłem różne dziwne rzeczy i na YouTubie, nie tylko na YouTubie. Wiesz, ja można powiedzieć, powiem tak, może dziwnie to zabrzmi, żyję normalnie. Prowadzę firmę w Kielcach, taki rodzinny interes. Mam co robić. Mam przyjaciół, którzy są artystami, są kreatywni, którzy pomagam im po prostu, którzy tworzą różne rzeczy. Ja im przy tym pomagam, często biorę jakiś tam udział. Ale nic swojego nie mam, gdyż nie miałbym czasu na życie, na swoje takie prywatne życie. Ja bardzo lubię jeździć rowerem, podróżować, więc jakbym zaczął content na YouTubie, nie miałbym tego, a ciężko mi by było z tego zrezygnować. Wiesz, mam 40 lat, wolę cieszyć się tym życiem teraz, gdzie mam do tego możliwości wszelakie, a przyjdzie na wszystko czas. Myślę, że jak odpalę, to wiesz, że rakieta wyleci jak rakieta Elona Muska.
Czyli rozumiem po prostu, masz swój biznes, robisz swój biznes, TTV robisz sobie po prostu dla sportu.
Tak, telewizja to jest dla mnie rozrywka, to jest taki, wiesz, dla mnie to jest takie wakacje trochę, mogę powiedzieć, że ja tam odpoczywam, spotykam się z chłopakami, nagrywamy, biorę udział w tym całym przedsięwzięciu, wiem jak to się robi, nic mnie już w telewizji nie zaskoczy, 11 lat tam pracuję, więc znam to od środka.
No czyli tutaj w zasadzie, no to jest już taki okres, widziałeś wiele, skomentowaliście, czyli co wy komentujecie? Tematy takie, że tak powiem, bieżące, natomiast czy politykę też, czy jakiś sport? Jaki jest koncept tego?
Koncept jest taki, że komentujemy wszystko to, co dzieje się w telewizji. Polityka bardzo, bardzo tak pobieżnie.
Wiesz co, my komentujemy bardziej seriale, paradokumenty, filmy, sprawy bieżące też komentujemy, ale nie tak bardzo jak...
Czyli dobra, czyli coś jakieś, bo to jest TVN-owska grupa, tak?
Tak, to jest grupa TVN.
Czyli jakieś tam typu ukryta coś, ukryta prawda, jakieś rozwody.
Tak, wszelakiego rodzaju.
I co teraz ciekawego w telewizji jest z takich śmiesznych rzeczy?
W telewizji, co jest teraz ciekawego, koniec sezonu jest. Więc wszystko, są finały wszystkiego, wszystkich programów. Już są albo będą w tym tygodniu. Kończą się wszystkie paradokumenty. Jest to, teraz w telewizji obecnie jest finał praktycznie sezonu, więc można się załapać na to, że będziesz wiedział, kto wygra tam top model, albo już wiemy, bo nie wie. Nie, już to wiadomo przecież, tak, dobrze, już to wiadomo. Ale mówiąc poważnie, nie śmieszkując, no w telewizji wiele się dzieje. Telewizja jest, wiesz, taką podwaliną tego, co się dzieje w internecie, więc ja, no jako już 11-letni
Z doświadczeniem.
tak, gość, który się zajmuje komentary, no to wiesz, no chłopaki z YouTube'a niech próbują.
Nie, no tak, ja, że tak powiem, telewizor wyłączyłem jakiś czas temu, natomiast no ta transformacja trwa na naszych oczach, ale szybko ona nie zostanie zrealizowana, czyli telewizja ma się dobrze i będzie mała się dobrze przez długi czas. Mam nadzieję, że twój program będzie trwał tak długo, aż będziesz chciał w nim występować.
Ja też mam taką nadzieję, a telewizja, wiesz, telewizja jest tak zakorzeniona, że to jest taka pramatka, która wszystkie, wiesz, karty rozdała i pozwoliła różnym tworom się narodzić. No i ja jednak wolę zostać przy tym, co tak naprawdę mi w duszy gra, czyli telewizja. No YouTube nie ukrywam, też mnie kręci. Tam jesteś sam sobie reżyserem, producentem.
Sterem, okrętem, sterem i żeglarzem.
Tak, ale telewizja mnie kręci.
Okej, to jest ciekawy punkt widzenia, że tak powiem, nie, w moim świecie nie dużo się tego słyszy, nie? Także jestem tutaj naprawdę pod wrażeniem twojej tutaj opinii. Powiedz mi, jesteśmy dzisiaj na gali Clinch Fight Night. Jak ci się to podoba? Co dzisiaj widziałeś? Jakiś zawodnik wpadł ci w oko? Jak to wydarzenie w twoich oczach to wygląda?
Jestem na każdej gali klinczu, bo znam się dobrze z Rafałem Maciaszkiem, bardzo się lubimy i nie wyobrażam sobie, żeby mnie tu nie było. No, dla mnie to jest bardzo fajne wydarzenie na arenie kieleckiej, takiej naszej lokalnej i bardzo mocno trzymam kciuki, będę trzymał, wspierał tu Rafała jak mogę, bo uważam, że brakuje takich imprez w Kielcach i to jest jedyna sensowna sportowa impreza tu u nas w Kielcach i ktoś powinien się z władz Kielc tym zainteresować, moim zdaniem, i pchnąć to dalej, pomóc po prostu Rafałowi jako człowiekowi, który to wymyślił, w tym to prężnie rozwijać, bo to jest sport.
To jest sport, sport walki, który kształtuje charakter i to powinno być w młodych ludziach bardzo od małego zaszczepione, bo są czasy, jakie są, dzieciaki siedzą w internecie, wszystko czerpią z internetu, a jak mają pasję, to inaczej się rozwijają, idą w inną stronę.
W zasadzie ten sport teraz staje się jednak coraz bardziej popularny przez freak fighty, które też dołożyły cegiełkę do tego. Co by złego o tym nie mówić, to jednak ludzie trenują i takie wydarzenia jak czy kluby, które w ogóle zajmują się tym, rykoszetem dostały troszeczkę zainteresowania i tej publiki. I mam wrażenie, że sporty walki stają się też powoli takim sportem narodowym. Co ty myślisz?
Tak, no wiesz, słuchaj, mamy tak friki. No friki są, tak, dobrze powiedziałeś, friki są jakie są, można na ich temat różne rzeczy mówić. Mnie z frikami nie po drodze w żaden sposób. Byłem na kilkunastu galach, nie powiem, że nie pojadę. Nie jestem anty, nie jestem za, po prostu jestem neutralny w tej kwestii. A jeśli chodzi o sporty walki, bardzo one tak, ruszyły wszystkie kluby i ruszyły to, że w Polsce zaczęło się wreszcie ćwiczyć, uprawiać jakikolwiek sport poza piłką nożną. I ja jestem dumny z tego, że takie przedsięwzięcia jak KSW czy właśnie klincz krzewią w ludziach, w młodych ludziach szczególnie sport. Sport po prostu.
No i o to chodzi, prawda? Wiadomo, wokół tego jest cała otoczka i tak dalej, ale finał jest taki, że dzieciaki chodzą na siłownię, a to jest bardzo pozytywny efekt.
Tak, po prostu jak sporty walki weszły tak bardzo do mainstreamu, to zwiększyło się, wiesz, zrobiło się modne ćwiczenie sportów walki po prostu. Nawet powiem ci tak, że ja jestem fanatykiem roweru i zawsze ubolewam nad tym, że zima tak długo w Polsce trwa, bo chciałbym jeździć cały rok, a no niestety nie mogę. No i poszedłem na pół roku na boks w tamtym roku. No i fajnie było.
Do klinczu?
Nie, nie, poszedłem na boks, do Rasza. Ale no, podćwiczyłem, przyszła wiosna, jak wsiadłem na rower, to do tej pory jeżdżę.
Słuchaj, dzięki ci bardzo. Nie przeszkadzam ci, wracamy do oglądania.
Dziękuję bardzo.
Powodzonka i do usłyszenia, mam nadzieję, gdzieś do zobaczenia.
Do usłyszenia, dziękuję bardzo.
Partnerem kanału jest Lease for You, lider w branży leasingu konsumenckiego. Spełnij swoje marzenia o posiadaniu wymarzonego domu, nawet jeśli nie masz zdolności kredytowej. Lease for You, dom dla każdego.